Poznać Babo Jagę właśnie szansę masz. Mogiła stary, już się możesz zwolna zacząć bać. Babołak jestem, dziadku, a ty pokraczny płas. Co babołaczą arię ostatni słyszy raz. Pamiętajmy, co znaleźli Hiszpanie, gdy odkryli nowy świat. Złoto! Góry złota! Przez lata całe ograbiali nowy świat ze wszystkich jego bogactw. Ale teraz nasza kolej. Hej, Joe! Gość mówi, że chce dwie porcje spaghetti speciale i dużo kawałków mięsa. Proszę dla państwa spaghetti prima sorte. Marina jeszcze nic o tym nie wie, ale wkrótce zostanie moją żoną. Nasze dzieci będą najsilniejsze, najsprytniejsze i najdzielniejsze. Nie mówiąc już o tym, że będą bardzo podobne do mnie. Chmur czarnych spłyną masy, złe powrócą dawne czasy. Żadnych aktów uprzejmości. Władzę nad królestwem przejmę ja. Dawno temu, kiedy byłem w twoim wieku, byłem samotny i przerażony. Widziałem, jak moja matka zginęła z rąk myśliwego. Odłączyłem od stada i znalazłem się zupełnie sam w wielkim i obcym lesie.
Ja też, ja też! A właśnie! Nic ci nie pomoże.
O, bardzo wielkie! <laughs> Pasi brzuch je chcieć. O, a kimże jest ten miły młodzieniec? <laughs> Czyżby to książę Derek? Sacrebleu! No a to przegapiłem, czy co? Przecież to apetyczny jest krab.
Jeżeli jesteście przygnębieni, zróbcie to, co ja! Wysadźcie się w powietrze! <laughs> Widzicie? Od razu czuję się lepiej!
Świetnie, dziękuję ci, Mary. Uwaga na stopy i ostrożnie z herbatą. Na pewno gorąca. Hej, ja umiem czarować. Chcesz zobaczyć? O, popatrz na to.
Gdzie mieszka ten kret? Mów, bo tobą otworzę te drzwi.
Zaraz zobaczycie. Byłeś na górze, teraz będziesz na dole.
Światła reflektorów nigdy nie będą skierowane na takich jak my.
Wasza miłość? Jestem twoim mężem, ukochanym powiernikiem. A zresztą jesteś nam potrzebny. Liczymy na ciebie. Czekam na twój raport za 3 tygodnie.
Załatw go, synu. Na amen.